W dzisiejszym odcinku odwiedzimy Łaziska. To wieś położona na południowy wschód od Bolesławca przy drodze do Złotoryi. Pierwotna nazwa wsi oznaczała miejsce, gdzie można było się zatrzymać do odpoczynku. Tak bowiem w starym języku łużyckim rozumiano słowo lasicz. I rzeczywiście wieś leży w takiej okolicy i w takiej odległości od miasta, że mogła służyć jako ostatni punkt postoju przed wkroczeniem do grodu. Wieś kilkakrotnie zmieniała nazwę. Jeszcze w czasie wojny było to Luswic, a po wojnie już Losice, a następnie dzisiejsze Łaziska.
Miejscowość ta niegdyś była takim punktem, gdzie ludzie wędrujący od strony Złotoryi po prostu zatrzymywali się na odpoczynek. Z czasem powstały tutaj pierwsze zagrody, a później no, wybudowano coś w rodzaju centrum tej miejscowości. Zresztą to centrum niemal się nie zmieniło. Na Starej Widokówce jest zachowany widok sklepu, który tutaj był przez całe lata, również po wojnie, czynny. Nieco dalej widać budynki, które są obecnie przysłonięte nowo wyrośniętymi drzewami, ale bardzo łatwo się zorientować, że centrum to niewiele zmieniło się od czasów przedwojennych, a obok, w pobliżu, również stąd widoczna jest szkoła ewangelicka niegdyś. Dzisiaj budynek szkolny służy nieco w innej formie tutejszym dzieciom. Oczywiście jego kształt, zwłaszcza jeśli chodzi o dach, widać zupełnie inaczej po remontach to przykrycie wygląda, ale szkoła czy budynek szkolny nadal tutaj stoi.
Jest tu wiele historycznych budynków, którym nadano nową szatę, ale możemy tu zobaczyć też wiekowe domy, których dawny wygląd zmienia jedynie upływ czasu. To jeden z domów szachulcowych, często mylonych z murem pruskim. Na pierwszy rzut oka nie zawsze łatwo dostrzec różnicę, bo kolorystycznie budynki często wyglądają podobnie. I w jednym, i w drugim przypadku podstawę ścian stanowi drewniana konstrukcja, a między nią są białe ściany. Tyle że w przypadku muru pruskiego Pod wieloma warstwami białej farby kryją się cegły, w trakcie użytkowania często tynkowane i bielone. Tymczasem w domach szachulcowych drewniany szkielet ścian, tak jak w tym przypadku, wypełnia glina połączona ze słomą lub trzciną.
Kiedy się podchodzi bliżej do tego obiektu, można zauważyć, że tynk wykonany jest ze specyficznej mieszaniny gliny, jakiejś słomy, jakiejś jeszcze tutaj frakcji, które gdzieś tutaj się w to wszystko wmieszały. Tutaj widać też potężne drewniane wale, które stanowiły konstrukcję całości.
To właśnie drewniana konstrukcja nadaje tym budynkom charakterystycznego i efektownego wyglądu. Białe ściany poprzecinane ciemnymi od dziegciu drewnianymi belkami ułożonymi w kratownice z ukośnymi wsparciami. Kiedyś i ten budynek wyglądał podobnie. Przed wojną Łaziska miały swoją kolonię, dziś nie pozostało po niej żadnego śladu.
Przed wojną częścią Łazisk była swoista kolonia złożona z kilku domów i restauracji, nazywana Przykucniętym Lasem. Być może stąd wzięła się też ta nazwa, że wtedy zarośla, które są widoczne dzisiaj tutaj koło nas, były po prostu niewielkim młodnikiem, a cały ten teren zakrzaczony w ogóle był odkryty. Łatwo to można się zapoznać, bardzo łatwo można zapoznać się z widokiem tego terenu, patrząc na starą mapę, na wycinek tej mapy, gdzie widzimy, to jest droga, na której w tej chwili stoimy z kamerą. Na dole stały zabudowania trzy duże domy. Po drugiej stronie samotne gospodarstwo, które nawet miało własny stawek. Jak się przekonamy, dzisiaj po tych wszystkich obiektach śladu nie ma. Ale właśnie ta mapa najlepiej obrazuje cały układ tej bardzo skromniutkiej kolonii, przynależącej, jak wspomniałem, administracyjnie niegdyś do wsi Łaziska.
Dziś trudno uwierzyć, że kiedyś to miejsce tętniło życiem.
Tu stała niegdyś dość duża restauracja, która miała na swoim zapleczu ogródek z, ze stolikami, z ławeczkami. Tam można było na wolnym powietrzu, na świeżym powietrzu sobie usiąść, spożyć jakiś posiłek, posiedzieć przy piwie. Dalej był budynek właściwy, który stanowił zajazd. Po tych wszystkich, po tym dość sporym obiekcie właściwie niewiele zostało śladów. Jest tam trochę cegieł, są widoczne fundamenty, ale zachował się też szczególny rodzaj przypomnienia roku czterdziestego piątego. Otóż jest to wizerunek kolumny ciężkich czołgów sowieckich, które przemieszczały się tutaj szosą biegnącą nieco niżej.
I oczywiście część z tych drzew widocznych na tej widokówce czy na tym zdjęciu do dzisiejszego dnia rośnie, oczywiście są o wiele potężniejsze. Jest to jeszcze inne ujęcie tego, tego tutaj właśnie tej no, restauracji, tego, tego takiego domu leśnego, jak można się zorientować tutaj patrząc na ten napis. I co jest ciekawe, że tutaj przynależność jest jakby określona już do Nowych Jaroszewic, które są stosunkowo daleko stąd. No niemniej tak to zostało określone. Jest to wizerunek od frontu. Spróbujemy znaleźć fundamenty tego właśnie budynku.
Spróbujemy, choć nie liczymy na to, że uda się znaleźć coś większego.
Zarys fundamentu tej dużej sali jest stosunkowo czytelny właśnie teraz, kiedy, kiedy nie ma liści, kiedy nie ma śniegu. Tutaj ta linia to jest zarys fundamentu i bardzo łatwo możemy wygrzebać sobie fragmenty materiału, z którego fundament był posadowiony. Otóż to są te tutaj wszystkie cegły. Ten budyneczek był naprawdę duży, a to podwórko to jest tutaj ten zarośnięty obecnie całkowicie teren. Nieco dalej widać taką górę gruzów. Gdybyśmy tak przyłożyli jakiś, no nie wiem, jakąś linię, to byśmy zauważyli, dokąd dokładnie sięgał ten budynek, ponieważ przy tamtej nieco dalej widocznej brzozie przebiegała już ściana kończąca, czyli ta ściana kończąca ten budynek. No i <clears throat> ponieważ na tym terenie stały te wszystkie urządzenia, przy których można było spożyć posiłek, no urządzenia tak górnolotnie nazwałem, stoły, y, jakieś tutaj biesiadne krzesła, no to być może gdyby ktoś się pokusił, to do dzisiejszego dnia może znaleźć jakieś tam resztki pogubionych fenigów. A zmierzając bardziej w stronę szosy, dochodzimy do jeszcze bardziej czytelnych fragmentów przyziemia tej zabudowy. Nawet są tutaj jeszcze wydobyte rury kanalizacyjne. W tej chwili ja stoję na stercie gruzów zasadniczego budynku. Zresztą y, jego zarys też jest bardzo, bardzo widoczny. Wystarczy tutaj podejść, zobaczyć, że ściana Północna sięgała tego miejsca.
Ówczesna działalność ukierunkowana tu była głównie na przyjezdnych, bo przecież pierwotna nazwa wsi sugerowała, że to dobre miejsce do odpoczynku i krótkiego pobytu.
Można się zorientować, to jest droga, która prowadzi do Łazisk. Tutaj już się zaczynają za chwileczkę pierwsze zabudowania Łazisk. Jesteśmy w tej chwili w tym mniej więcej miejscu, w piwnicy tego dawnego budynku, złożonego z dwóch takich części. Nieco dalej stała kolejna budowla, a po drugiej stronie szosy prowadzącej w kierunku Starych Jaroszewic, dalej Żeliszowa, jeszcze jeden obiekt. Oczywiście można się zorientować, to co, co o czym wspominałem wcześniej, że po drugiej stronie stało, stały zabudowania samotnego gospodarstwa, które zresztą miało tutaj swoje pola i, i ta ciekawostka, staw. Oczywiście dzisiaj y, stawu nie ma, nie ma też tych budynków, zostało tam tylko szambo. Zresztą, co ciekawe, y, ten obiekt tutaj też był y, skanalizowany. Oczywiście no, była to kanalizacja taka miejscowa, która kończyła się w szambie też. Oczywiście tutaj nie było mowy o jakimś doprowadzeniu specjalnej kanalizacji, która obsługiwałaby wieś Łaziska, bo zresztą ona też nie miała takiej kanalizacji. To jest ten budynek, mniej więcej gdzieś tutaj w tym miejscu stoimy teraz, gdzie była ta, ta y, część frontowa od strony szosy. Oczywiście szosa, jak widać, wyglądała nieco inaczej. A jest jeszcze jeden wizerunek całego tego tutaj kompleksu, z którego zdjęcie wykonano z miejsca, do którego postaramy się dotrzeć. I tutaj na tym, na tej fotografii, oprócz tego kompleksu, w którym w tej chwili, na którego szczątkach w tej chwili stoimy, widać również to samotne gospodarstwo, które miało własny staw i tutaj nawet widać fragment tego stawu. No ciekawa to jest historia tych różnych takich miejsc wypoczynkowych, jako że i przy tym kompleksie znajdowała się strzelnica sportowa. No, warto wiedzieć, że takich właśnie strzelnic przy każdej miejscowości szczątki można znaleźć. A tutaj jest no, przykład tego, jak te Obiekty służące ćwiczeniu oka strzelców były wykorzystywane.
Na miejscu odnajdujemy fragmenty ceramicznej sieci kanalizacyjnej, najprawdopodobniej z ówczesnej wytwórni Hoffmana, która specjalizowała się w tego typu produkcji. Przy odrobinie szczęścia można odnaleźć ceramiczne kafelki, które zdobiły łazienki albo toalety. Udało nam się także znaleźć maleńki fragment talerza, ku uciesze z sygnaturą. Najstarsi mieszkańcy pamiętają jeszcze mury tych przedwojennych obiektów.
Taką ciekawostką, również nawiązującą do czasu, kiedy tutaj była ta zagospodarowana e, część na zewnątrz służąca wypoczynkowi ludzi, są no, ogromne pozostałości po pniach drzew. Równie potężne huby je dzisiaj porastają. I są to zapewne drzewka, które gdzieś tutaj są widoczne na tych zdjęciach. Stoimy teraz na resztkach budynku widniejącego tam nieco dalej. Tutaj widać takie skromne drzewko, które najprawdopodobniej jest tamtym drzewem stojącym przy szosie. Zresztą roślina ta także, podobnie jak szczątki tego budynku, już powoli zbliża się do kresu swojego istnienia. Przy czym z tego obiektu prawdopodobnie niewiele materiałów budowlanych zabrano gdzieś tam do remontu różnego rodzaju zabudowań we wsi, ponieważ ta sterta jest bardzo duża i sądzić z tego można, że większość materiału budowlanego właśnie tutaj spoczywa.
Sterta gruzu sięga około dwóch i pół metra. To wszystko, co pozostało po dawnej zabudowie.
Obecność poszukiwaczy zaowocowała tym, że możemy znaleźć takie pozostałości, jak chociażby ta butelka po piwie znanego browaru funkcjonującego w, w okolicach Bolesławca. No są też takie fragmenty jak fragment kufla, też gdzieś tutaj przez kogoś wygrzebany. Raczono się zapewne też mocniejszymi trunkami, jako że i takie kieliszeczki.
Oprócz kieliszków także fragmenty kubka. Tylko tyle i aż tyle, by rozbudzić wyobraźnię.
Stoimy tutaj mniej więcej w tym miejscu przy fragmencie fundamentu tego obiektu zasłoniętego tutaj przez to drzewo rosnące. No dzisiaj już tego drzewa dawno nie ma. Tam dalej stała Główna budowla, sala, za którą znajdowały się miejsca do wypoczynku na świeżym powietrzu, i na tej fotografii zachowano, uchwycono też fragment gospodarstwa, które tutaj samotnie funkcjonowało, ale nie ma pewności co do tego, czy ta rycina odnosi się również do tego miejsca. Najprawdopodobniej tak. Tu jest z kolei rysunek samotnego gospodarstwa, jak można się było w tekście zorientować, funkcjonującego przy szosie prowadzącej właśnie do Żeliszowa. Jeśli tak wyglądało to gospodarstwo zlokalizowane tam nieco dalej wcześniej, no to później jego wygląd był zupełnie inny. Widać tutaj już budynki solidne, murowane, kryte dachówką. Ten był kryty słomą.
Postaramy się zlokalizować to gospodarstwo. Po drodze mijamy okazałe drzewa. Trudno przejść obok nich obojętnie.
Ci, którzy bywali w tej okolicy niegdyś, zapewne niejednokrotnie siadywali pod gałęziami tej pięknej rośliny, która też, jak wszystko, co służyło tu niegdyś dobrze ludziom, powoli dobiega kresu swojego istnienia.
Naszym celem jest odnalezienie gospodarstwa, które widniało na rysunku i jest widoczne na jednym ze zdjęć w głębi innych zabudowań. Po drodze mijamy misternie wyłożony kamienną kostką mały fragment polnej drogi. To pozostałość po przedwojennej infrastrukturze.
Tutaj zjeżdżano dalej na dziedziniec tego obiektu. Oczywiście po minięciu tych wszystkich lat, po zabraniu stąd niektórych urządzeń, które towarzyszyły tej budowli, no trudno się dopatrzeć sensu wybudowania takiego odcinka wybrukowanego traktu, ale wtedy, kiedy był tutaj ten zajazd, kiedy to wszystko miało służyć przejeżdżającym gościom, taki właśnie rodzaj nawierzchni utwardzonej był jak najbardziej uzasadniony.
To okazałe drzewo stało niegdyś nad brzegiem stawu. O ile jednak drzewo rozrosło się do pokaźnych rozmiarów, o tyle staw całkowicie zniknął z powierzchni ziemi. To drzewo to swoisty punkt odniesienia. To właśnie w jego sąsiedztwie stało gospodarstwo.
Jeśli chodzi o same ruiny tego gospodarstwa samotnego, to są one bardzo niewidoczne nawet teraz, kiedy, kiedy nie ma liści, kiedy zieleń nie zakrywa wszystkich tych pogruchotanych resztek cegieł, ale można znaleźć oczywiście pojedyncze Takie właśnie fragmenty tych materiałów budowlanych. I nie trzeba mieć wprawnego oka, żeby zauważyć, że chociażby ten taki regularny pagórek, który tutaj przed nami widnieje, na który w tej chwili się udajemy, to jest fundament jednego z tych obiektów, a o tym, że tak jest naprawdę, świadczy chociażby tutaj fragment wystający spod ściółki, no i kawałki ceramiki, a na górze, na tej stercie możemy znaleźć, jak wszędzie zresztą, gdzie są takie gruzowiska, pozostałości po tych wszystkich materiałach, z jakich ten budynek był wzniesiony. Najprawdopodobniej, ale jest to tylko taka forma dociekliwości, powiedziałbym, nie do końca popartej źródłami. Tutaj też była przydrożna kuźnia. Czy tak akurat, jak tu widzimy na tym zachowanym zdjęciu, wyglądali mieszkańcy tego, tego całego obejścia, kowal tutejszy, trudno powiedzieć, ale jeżeli nawet nie jest to fotografia odzwierciedlająca to miejsce, w którym się znajdujemy, to właśnie tak mniej więcej wyglądały te wszystkie e, kuźnie przydrożne, gdzie można było podkuć konie, można też było przez chwilę zatrzymać się i odpocząć. Wśród wszystkich tych szczątków, które tutaj widnieją, a powtarzam się, niestety w takich miejscach wszystko to wygląda podobnie. Stoimy na dość wysokim pagórku gruzów. Możemy znaleźć na przykład fragmenty dawnej posadzki. No, pięknie wygładzonej. Oczywiście dzisiaj to tylko gadżet przypominający o przeszłości tego miejsca. Gdzieś tutaj jest również bardzo solidne szambo. Spróbujemy je znaleźć, które, jak wspominałem wcześniej, no, stworzyło część takiej wewnętrznej instalacji kanalizacyjnej. Oczywiście znajdujemy też dachówki, jak i inne materiały budowlane.
W zaroślach odnajdujemy coś, co może przypominać fragment bramy wjazdowej, ale to najprawdopodobniej pozostałość po szopie, na co wskazywałoby usytuowanie słupka. W pobliżu rośnie kolejne okazałe drzewo, a obok niego betonowe szambo. To jedyny większy element, który zachował się po gospodarstwie.
Jak widać, akurat ten wybetonowany już obiekt był najprawdopodobniej stawiany metodami bardziej nowoczesnymi. Zapewne ta płyta, która przykrywała to, została jako element prefabrykowany tutaj w całości przywieziona. Zostały stąd wyrwane rury, którymi odprowadzono ścieki z budynków. Zresztą widać, że spadek jest stosunkowo duży i, i, i jeśli chodzi o taką wewnętrzną tą kanalizację, to ona zapewne świetnie funkcjonowała. Jeszcze nie tak dawno ta część była uzbrojona w taki kołnierz żeliwny, na którym opierała się później klapa przymykająca to, czy pokrywa przymykająca to.
Podobnie jak w innych większych okolicznych wioskach, także i tu w Łaziskach nie mogło zabraknąć strzelnicy.
Od dawnego Forst House'u, tego domu leśnego, prowadziła wygodna ścieżka. Dzisiaj już nieco mniej przyjazna człowiekowi, ponieważ zarosły na niej kolejne samosiejki. W tym miejscu były stanowiska ogniowe, a widoczny po prawej stronie tutaj wał ziemny zabezpieczał przed ewentualnym jakimś tam odbiciem się rykoszetem pocisków, które niewprawny jakiś strzelec mógł wysłać. Teraz przejdziemy tą główną rynną aż do kulochwytu. Jak widać, w tej głównej rynnie strzelnicy zrobiono później śmietnisko, do którego trafiły kolejne kufle z tej restauracji pobliskiej. Tutaj są szczątki aż czterech. Zresztą możemy też tutaj przeszukać się znacznie większej ilości takich ciekawostek związanych z tym obiektem. Różnego rodzaju garnki, kolejny kufel już i jeszcze jeden kieliszek. To wszystko były naczynia służące właśnie w tym pobliskim zajeździe. Ale idziemy dalej strzelnicą.
Niegdyś trzeba było uważać, przechadzając się tą drogą, bo tym torem poruszały się pociski. Dziś niewiele wskazuje na to, że to kiedyś była strzelnica.
Dochodzimy do miejsca, gdzie stawiano tarczę na dystansie, dystansie pięćdziesięciu metrów od stanowisk ogniowych, ale oczywiście nie była to jedyna odległość, na jaką strzelano, ponieważ dojdziemy do końca strzelnicy, gdzie będzie drugi podobny schron. To oczywiście tutaj to są szczątki tego obiektu zniszczonego. Tu była niegdyś płyta betonowa, która pozwalała schować się pod nią też, ale idziemy dalej. Przy okazji warto zwrócić uwagę na pięknie zachowany kamień graniczny z takim bardzo eleganckim, elegancko wyciętym wizerunkiem krzyża. Im bliżej końca strzelnicy, tym wał wydaje się być większy, a stąd bardzo ładnie widać tą betonową ścianę tego miejsca, gdzie na dystansie pięćdziesięciu metrów ustawiano tarczę. Przy miejscu, gdzie kończy się właściwie, kończą się te boczne fartuchy, kulochwyty i gdzie jest główny kulochwyt zamykający cały przebieg tej rynny strzelnicy na dystansie stu metrów, no wkopywano się bardzo głęboko. Przy okazji ten materiał, wysypując na tą stronę, powstał no, bardzo solidny, duży wał ziemny. No a stąd kilkanaście metrów dalej widać już kulochwyt zamykający całą tą rynnę i miejsce, gdzie ustawiano tarczę na dystansie stu metrów. Zarówno zejście, po którym została taka ściana betonowa, jak i sam cały schron kończący, no to dzisiaj kompletna ruina. W trakcie wylewania go na pewno tutaj musiano z dość dużym nakładem wysiłku dowozić materiały budowlane. Zachowały się w tej części ściany schronu fragmenty takiego osprzętowania, które służyło mocowaniu wysięgników do tarcz. No dzisiaj taka śruba to już chyba jest jedyny przedmiot metalowy, oprócz dość sporej ilości różnego rodzaju pocisków, które tutaj ugrzęzły w kulochwycie. A jak się można zorientować, strzelano tutaj z broni głównie małokalibrowej, ale także z normalnej broni wojskowej, z karabinków Mauser. Swoistą ciekawostką jest też to, że na dawnych mapach niemieckich z roku czterdziestego, czterdziestego trzeciego, bo i takie są, zawsze wszystkie strzelnice były skrzętnie zaznaczane. No tutaj na tej mapie są zabudowania, o których dzisiaj mówiliśmy, ale strzelnica nie jest zaznaczona.
Ze strzelnicy korzystali dawni mieszkańcy Łazisk, ale dla niektórych strzelanie nie było tylko zabawą i sposobem na zagospodarowanie wolnego czasu. Wielu mieszkańców Łazisk uczestniczyło też w wojnach. Na cmentarzu stoi pomnik wystawiony poległym w pierwszej wojnie światowej.
Tuż za bramą wejściową na cmentarz w Łaziskach możemy znaleźć bardzo ciekawy przykład tego, jak mieszkańcy tej miejscowości dzięki środkom zewnętrznym dbają o swoją historię, nie tylko tą najnowszą po czterdziestym piątym roku, ale także tą znacznie wcześniejszą. No, bogate tu były wydarzenia na tym terenie, działo się tu wiele, ale między innymi widzimy tutaj taką tablicę, na której podano bardzo dokładnie wszystko to, co dawni mieszkańcy umieścili na swoim pomniku poświęconym bohaterom pochodzącym z Łazisk. Zresztą można tutaj to bardzo dokładnie słowo w słowo odczytać. Naszym bohaterom poległym w czasie wojny światowej z wdzięcznością gmina Łaziska i są wymienione poszczególne nazwiska wraz z rokiem, w którym ci ludzie gdzieś tam na różnych frontach pierwszej wojny światowej ginęli. A zachowała się dawna widokówka, którą możemy porównać również z dniem dzisiejszym, na której jest, poda- jest widok szkoły, która tutaj była niegdyś, ewangelicką szkołą, jak również jest widok pomnika.
A sam pomnik stoi kilka metrów dalej. Wykonano go z piaskowca, którego w okolicy nigdy nie brakowało.
Monument poświęcony żołnierzom, którzy polegli w czasie pierwszej wojny światowej, a który został postawiony w Łaziskach, jest jednym z nielicznych, które właściwie zostały tutaj nietknięte po zakończeniu drugiej wojny światowej. On stoi na tym samym miejscu, na którym stał. Zresztą jest też bardzo dobrze zachowana cała bryła. Jak widać, na górze jest krzyż żelazny, wyraźnie oznaczony jako to ta forma no, wyróżnienia dla żołnierzy, którzy zasłużyli się wybitnie na froncie rokiem tysiąc dziewięćset czternastym. No i oczywiście pozostałe elementy symbolizujące, no niestety trzeba to tak powiedzieć, militaryzm niemiecki. I to, co, o czym wcześniej wspomniałem, nazwiska poszczególnych osób i rok śmierci.
Na cmentarzu nie znajdziemy już żadnych innych śladów po przedwojennych mieszkańcach Łazisk.